Prawie osiemnaście lat zajęło mi to wszystko. Dziś opisuję przeszłość, a jaka będzie przyszłość, to się okaże. Opowiadam na wokalu, nie pozbędę się swych marzeń, choć czasem mam wątpliwości, czy to ma sens. Szkoła, praca, ciągły stres, lansuję się, ale nie szpanuję zegarkiem, telefonem czy jaką mam furę. Chcę robić hip-hop i chcę czerpać z tego zyski. Płyta na półce, wielkobudżetowe teledyski. By był dumny ze mnie każdy bliski, by kula miały ex dupy, że mnie zostawiły. Wrogowie chcieli dopaść jeszcze bardziej. Środkowy palec, mam szacunek na wolności. Wybrak szacunku u mnie i moich ziomli. To cię boli, to cię przekuwa. Opowieści z lansu, jestem tu i to się nie zmieni. Opowieści z lansu, czas to zmienić. Opowieści, skąd jesteśmy? Opowieści z lansu, czaisz chłopaku, jestem tu i to się nie zmieni. Opowieści z lansu, czas to zmienić. Opowieści, skąd jesteśmy? Opowieści z lansu, czaisz chłopaku. Hej ziomal, opowiedz jak cię wciągnęło to, co sam ty wciągasz. Nie sądzę, że to się zmieni. Brak perspektyw, melanże nocą. Honor miasta, który w sercu leży, naszego miasta Gliwice. Wymawię z wykrzyknikiem, szacunkiem, który się należy, bo nawet nie przypuszczają, że i w blokach tylu zdolnych M C rap, który robią wasi sąsiedzi. Opowiadają o tym, co się dzieje tutaj, nieco piszą w jakiejś gazecie, czy pierdolą w zakłamanej telewizji. Ja trwam przy swoim, nie przy tym, co powie rydzy. To ten głos, który brzmi w blokach, gdy wielu milczy. To dla tych wszystkich, co kumają bazę, z którymi przybijam piątkę i nazwę bratem. Ha! Opowieści z lansu, jestem tu i to się nie zmieni. Opowieści z lansu, czas to zmienić. Opowieści, skąd jesteśmy? Opowieści z lansu, czaisz chłopaku, jestem tu i to się nie zmieni. Opowieści z lansu, czas to zmienić. Opowieści, skąd jesteśmy? Opowieści z lansu, czaisz chłopaku.